Witajcie, kochani. Tematem dzisiejszego odcinka będzie cięcie hui tui. Znajdujemy się obecnie w Krynicy Zdrój. Jest tutaj takie piękne osiedle, na którym powstało jeszcze piękniejsze arcydzieło. Dzisiejszy odcinek dedykuję szczególnie płci pięknej. Drogie panie, znajdziecie tutaj coś, co na pewno Was zainteresuje. To, co widzicie za mną, to ten zarys, ta człekokształtna forma jest niezwykłym arcydziełem, które powstało przy mojej pomocy, oczywiście Pablo Picasso we własnej osobie. Jeżeli podoba się Wam to, mogę takie coś wykonać w ogrodzie. Koszt takiej usługi to 50 zł za sztukę. Z tego względu, że przy wykonywaniu tego projektu ucierpiały moje dwa paluszki, więc cena na pewno nie jest wygórowana, a na pewno warto mieć takie arcydzieło w ogrodzie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zostawcie lajka po sobie i piszcie w komentarzach uwagi. Dziękuję, do zobaczenia.